Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No i pojawiła się nowa arena prób dla najnowszej postaci w AFK Arenie, czyli dla Mulan. No i na tym filmie pokażę wam, jak zrobić wszystkie walki standardowo. Nagrody te same, więc chyba tutaj nie ma nic absolutnie do dodania. Zapomniałem to przeklikać wcześniej, więc zrobię to teraz na szybko. No i tak, zaczynamy od walki tej na prawo, tutaj. Zaczynamy w tym miejscu, idziemy sobie od razu na prawo i ustawiamy następującą drużynę. Generalnie, tak na dobrą sprawę, w paru walkach Mulan nie potrzebuje żadnej pomocy i zrobi te walki sama, ale ja i tak ustawię drużyny na wypadek potencjalnego osłabienia postaci. Lepiej być zabezpieczonym, wiadomo. Także ustawiamy Joannę, Oku, następnie Babę Jagę, następnie Mulan i Desira jako piąta. No i lecimy. Nadal jestem zdania, że to będzie naprawdę bardzo mocna postać i polecam sobie już powoli zbierać różne zasoby. Tak jak widać, ona robi wiele rzeczy, wbija się w przeciwników, tak naprawdę podrzuca ich, zadaje duże obrażenia. Idziemy na dół, tu będzie nasza walka numer 2. Będzie wyjątkowo troszkę inna drużyna. Ustawiamy tak: Merlin, Palmer, Veitael, Mulan, no i Peggy na piątce. Po prostu jest dziwne ustawienie przeciwników. No i ostatnia walka będzie tak naprawdę z drużyną, której używałem w pierwszej walce, ale o tym później. No i Mulan tutaj niszczy absolutnie każdego na swojej drodze, jak widać. I teraz tak, idziemy na lewo, w to miejsce tutaj i drużyna będzie taka sama, nic nie zmieniamy. Lecimy. Mulan tutaj tak naprawdę będzie się bawiła z przeciwnikami. No i zobaczmy sobie statystyki, znowu największe obrażenia. Co prawda nie ma jakiejś ogromnej konkurencji, później będzie miała. No ale i tak te obrażenia są po prostu chore. Tutaj w lewym górnym rogu mamy walkę numer 4, inna drużyna. Więc tak, będzie Anoki, następnie Warek, Salaki, Mulan, no i Audrae. I Audrae właśnie będzie konkurencją. No i bardzo dobrze sobie jako konkurencja zresztą poradzi.
Tak jak widać, nawet przebiła troszkę Mulan w obrażeniach. Zbieramy. No i na prawo mamy walkę numer 5. Ta u góry tutaj. I tutaj wywalamy Anokiego i dajemy Leonardo za Anokiego. Tak naprawdę damy radę nawet z tym Anokim, z tym, że ja staram się zawsze ustawiać formację w taki sposób, żeby żadna postać nie zginęła. No i niestety Anoki ginął, więc trzeba było go zastąpić Leonardem, który znakomicie sobie poradził zresztą. No i tak jak widać, Mulan tutaj największe obrażenia. No i walka numer 6 będzie tak naprawdę z formacją, której używałem w walce numer 1. Czyli tak, tam była Joanna, następnie Oku. No i co? Mieliśmy też Babę Jagę, Mulan na czwórce i Desirę na piątce. No i ta drużyna bez żadnego absolutnie problemu sobie poradzi. Zresztą nie wiem, czy to nie jest ta walka, gdzie Mulan samemu dałaby radę. Więc dziwne by było, gdyby w drużynie sobie nie poradziła, prawda? No i największe obrażenia po raz kolejny. Także zbieramy tutaj doświadczenie w tym przypadku. Idziemy po skrzyneczkę. Zbieramy 1 na 1, 6 na 6, zamykamy, wychodzimy. No i idziemy losować. Jeżeli macie taką możliwość, no za kamienie możecie, niekoniecznie za diamenty. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego króciutkiego filmu. Życzę Wam powodzenia, żebyście wylosowali bardzo dobre postacie, postać premium z kamieni na przykład. Życzę Wam również miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.